Przystanki PAT organizowane są od 2006 roku z myślą o tych, którzy przez sztukę chcą przeciwdziałać zjawiskom patologii społecznej. Każdy, kto chce zrobić coś dla drugiego człowieka, znajdzie tu miejsce dla siebie. Gospodarzem tegorocznego PAT Przystanku był Sztum.
Jesteśmy dumni, że drugi przystanek PAT jest organizowany w Sztumie, bo jest to zgodne też z tym, co robi sztumski samorząd, czyli bezpieczeństwo młodzieży, profilaktyka przeciwko wszelkim uzależnieniom, alkohol, używki, dopalacze, narkotyki. Właśnie taka formuła, jak jest tutaj dzisiaj w Sztumie, gdy młodzież właśnie tak będzie spędzać czas, to do głowy nie będą przychodzić żadne głupoty.
Inspektor Grzegorz Jach, pełnomocnik komendanta głównego policji, tutaj szef akcji programu Profilaktyka a Ty w Sztumie. Z potrzeby idei, którą jest moda na życie bez uzależnień. Dzisiaj problem dopalaczy jest bardzo poważny. Dzisiaj nie wszyscy młodzi ludzie są uratowani przez lekarzy, którzy się bardzo starają. Dzisiaj nie wszyscy pedagodzy, terapeuci i rodzice dają sobie z tym radę. To jest wielka sprawa, dlatego chcemy, żeby młodzi młodym, żeby rówieśnicy mówili sobie to, co mówią lekarze, rodzice, nauczyciele, policjanci. Nie zaczynajcie, nie zaczynajcie brać, bo warto żyć bez uzależnień. Dzisiaj mówią o tym młodzi ludzie tutaj w Sztumie, na drugim pomorskim przystanku PAT. Dziękuję włodarzom miasta, nauczycielom, policjantom za to, że możemy tutaj być. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam do programu Profilaktyka a Ty.
Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku już dawno jest w programie PAT. To tutaj właśnie rozpoczął się pilotaż, ponieważ w skali kraju 4 województwa brały udział w tym pilotażu, w tym województwo pomorskie. Tu narodził się PAT i ten PAT się rozwija bardzo, bardzo mocno. Wiele miejscowości w naszym regionie już przystąpiło do tego projektu. Jako policja bardzo cieszymy się z tego, że młodzież tak garnie się do tego programu, ponieważ jest to moda na uzależnień, tak? I młodzież mówi do młodzieży o tym, jak szkodliwe są narkotyki, alkohol, dopalacze.
Właśnie jest to też i wyróżnienie dla naszego samorządu, docenienie tego też, co my robimy w Sztumie, a robimy bardzo dużo, żeby wypełnić właśnie czas wolny naszej młodzieży, naszym dzieciom. Budujemy stadion, mamy nowoczesne kino, teatr, wiele grup kulturalnych, kluby sportowe, które również dotujemy. Młodzież sama się też organizuje, także to wszystko wspiera samorząd po to, żeby uchronić młodzież przed właśnie tymi zagrożeniami.
Ile były warte nasze słowa, kiedy próbowaliśmy wszystko od nowa, kiedy próbowaliśmy wszystko od nowa, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to różowy liść, kwiaty, to nie diabeł rogaty, ani miłość.
No mają wiele energii, wiele pomysłów. Ja po prostu nie mogę poznać właśnie, że tyle energii może być w młodych ludziach. Natomiast te warsztaty właśnie miały uczyć czy pokazać, jakie można mieć w sobie talenty, zainteresowania, które warto rozwijać po to, żeby właśnie ten czas mądrze i sensownie wykorzystać.
Numer 4 w Malborku, klasa policyjna, to jest Ada. Brawa dla Malborka, dziękujemy, że tu jesteście. Nadzieję, że tak będzie dalej i że tych ludzi będzie więcej, że dilerzy narkotyków przegrają, dlatego że wygra odpowiedzialność za zdrowie i życie, bo to są największe wartości. Zróbcie to, żyjcie bez uzależnień, warto. Pozdrawiam serdecznie, Grzegorz Jach.
Na siebie patrz, jak na największe. Niech każdy dzień rozjaśnia się najpiękniej. Pokochać warto zawsze, dotykać swoich marzeń, iskierki wiary dawać, uśmiechem zwalczać strach.
Tobie bardzo świat, w którym wszyscy jesteśmy sobą. Gdzie szacunek to największy skarb.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.